Dzień dobry, witam na kolejnej części związanej z obliczeniami blachownicy. Tym razem zajmiemy się drganiami własnymi. Materiał jest stworzony do ćwiczeń pana doktora habilitowanego inżyniera Dariusza Czepiżaka. Moje nazwisko Adam Machowiak, jestem projektantem, inżynierem praktykiem oraz wyłącznym dystrybutorem oprogramowania Consteel na terenie Polski. Jak już wcześniej wspomniałem, ćwiczenia prowadzone przez doktora Dariusza Czepiżaka prowadzone są na Politechnice Wrocławskiej, a film ma wspomóc studentów i pana doktora w zajęciach. Na nim zajmiemy się fenomenem związanym z drganiami własnymi. Zatem zapraszam na ćwiczenie. Mamy otwartą blachowniczkę. Nie mamy żadnych obliczeń przeprowadzonych. Aby móc przeprowadzić analizę dynamiczną związaną z drganiami swobodnymi, należy najpierw przejść do... Oczywiście mamy już kombinacje potworzone wszystkie obciążenia. Tak jak tutaj wspomniałem, są kombinacje, ale nie mamy zdefiniowanych mas, a do obliczeń dynamicznych potrzebne są nam masy działające na konstrukcję. Zatem przechodzimy do zakładki masy i możemy stworzyć przypadki mas. Bardzo prosto jest stworzyć z wygenerowanych wcześniej przez nas obciążeń w przypadkach prostych. Zatem wybieramy trwałe, bo dla tych będziemy wyznaczać drgania własne. Możemy zdefiniować ręczne obciążenie masą w jakichś konkretnych przypadkach. Możemy trwałym, przejściowym, w śniegu, oczywiście wiatr nie działa. No i wybieramy zastosuj i zamknij. I to wszystko. Co potrzeba, to jeszcze utworzyć kombinację z jakimś współczynnikiem. No i tutaj mamy do wyboru albo te, które były zdefiniowane ręcznie, albo te przekształcone z mas. My nie zdefiniowaliśmy żadnej masy ręcznie, a wybraliśmy przekształć masy z wcześniej wprowadzonych przypadków prostych dla obciążenia trwałe. Następnie wszystkie dane już mamy zdefiniowane do tego, aby przeprowadzić analizę dynamiczną drgań własnych. Przechodzimy do zakładki obliczenia, wybieramy parametry analizy, no i drgania własne.
Możemy wybrać liczbę postaci, domyślnie jest 3, ja wybiorę 15. Pozostawimy tutaj te ustawienia takie, jakie były domyślnie. Zastosuj. Proszę pamiętać, że jeżeli macie Państwo obliczenia analizy według teorii pierwszego rzędu, nie wiem, czy to jest bug, czy celowo zrobione, to nie wyznaczy nam analizy drgań własnych w tym konkretnym przypadku. Należy wybrać albo analizę drugiego rzędu, albo w ogóle zrezygnować z obliczeń statycznych. Wykonujemy obliczenia. No i już mamy wyznaczoną dynamikę i drgania własne dla 15 pierwszych postaci. Możemy oczywiście sobie zwizualizować, przechodząc przez kolejne postacie. No i to wszystko. Mają Państwo postać oraz częstotliwość drgań dla blachownicy i obciążeń trwałych. Warto tutaj zaznaczyć, że pomimo tego, że postać nie wykazuje komponentu skrętnego, to w wynikach on jest obecny. To widać tutaj na przykład poprzez te sztywne elementy, na których zawieszone jest obciążenie u góry tutaj i prawdziwą postacią nie jest drganie na boki, a taka trochę skrętna. Ja może pokażę to na lepiej zwizualizowanej. OK. I to jest też pierwsza postać. I proszę zwrócić uwagę, troszkę wolniej niech się kręci, że to jest prawdziwa postać obliczona, czyli jest tu jakiś komponent skrętny. Wychyla nam się dolny pas, a górny pozostaje na swoim miejscu, plus jeszcze do tego jest jakieś poziome przemieszczenie osi obojętnej. Ok, to wszystko, jeśli idzie o drgania własne. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.